Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku wam pokażę, jak napisać cztery proste wirusy. Można się pośmiać z dzieci, które są głupie i które będą włączać to. A za również też można robić sebekę z kolegów. Te wirusy będą w ogóle nieszkodliwe. A jeżeli chcecie wirusy, które wam czyszczą dyski, możecie napisać w komentarzu. To są oto cztery wirusy, jakie tu na początek przygotowałem. Opera G X, niby zwykły program instalacyjny Opera G X, ale nie, niestety nie. Was ciekawość nie zmyliła. Teraz ciekawe, co będzie, jak odpalę. Wyjebie mi pięćdziesiąt C M D-ków. A oto dlaczego i jak to zrobiłem. W sumie mogę wyłączyć to na menadżerze zadań. No ale właśnie, wolę to ręcznie wyłączyć niż menedżer zadań. A teraz pytanie, dlaczego pięćdziesiąt? I dlaczego aż, a może i dlaczego tylko pięćdziesiąt? I teraz jak to zrobić? Musicie sobie pobrać Notepad plus plus. Macie link w opisie oczywiście. I to jest tak jakby... Czekajcie chwilę. Okej, tu macie pierwszą tutaj, pierwszego wirusa, którego wam przed chwilą pokazałem, jego system działania. Wpisujecie małpa echo. Wszy-, oczywiście wszystko będzie w komentarzu albo w opisie. Małpa echo. No i teraz tutaj wklejacie start i c m d kropka exe. Myślę, że jak na przykład dacie, y, notepad, y, coś tam, nie wiem jak notepad jest exe czy coś, ale jak dacie na przykład, nie wiem, O B S exe, to myślę, że tak samo się będzie ot-, otwierać. No i teraz to możecie kopiować i wklejać i dałem pięćdziesiąt, i dlatego, że pięćdziesiąt razy mi się otworzy. Gdybym dał sto, to by mi się sto razy otwarło. Więc właśnie tak możecie z tysiąc parę razy robić i tak trollować dzieci, nie? I to będzie git. Drugim tutaj napisanym przeze mnie jest Julka Żugaj Exe. <laughs> No dobra, zobaczymy, co będzie, jak to odpalę. Okej, przeczytajcie sobie. Hej, czy ty kochasz Julkę Żugaj? Only answer. No tutaj no, nie zmieniłem, bo mi się nie chciało na polski, ale dobra, zobaczcie, co będzie, jak piszę tak. Jak piszę tak, ja też kocham, do zobaczenia Żugajko. No i tak naprawdę klikacie jakikolwiek przycisk i to jest koniec. Ale co będzie, jeżeli napiszecie nie? A nie kochasz, dostajesz trojana, <laughs> haha, zostajesz zhakowany. Trzeba było kochać. Twój P C wybuchnie za trzydzieści sekund. I tu jest odliczanie do trzydziestu sekund. Oczywiście, jeżeli macie Windowsa dziesięć, to niestety, ale to wam zadziała. Y, Jednym słowem wyjebie wam po prostu kompa, zresetuje wam kompa, nie? Wyłączy po prostu kompa, bo jest tam shutdown, a zaraz wam pokażę. Yy, to jest dokładnie chyba tak, to. Też macie oczywiście w opisie tutaj. No to jest zrobione, no i tak.
No nic tu ciężkiego nie ma, tu możecie sobie zmieniać tekst, jaki chcecie, na tak albo nie. No i tu macie shutdowna na sto sekund. No ale ja mam Windowsa jedenaście, a to nie, mi nie działa w ogóle. Na Windowsa jedenaście nie działa. Na dziesiątkach działa, <laughs> mój kolega to włączył. No i no nic trudnego, no wystarczy przekleić i sobie zmieniać tutaj teksty. Okej, więc trzeci to będzie, no nie, na razie jeszcze nie zmieniłem żadnej ikonki, nie dałem. Jest to Rickroll. I, znaczy oczywiście możecie dać co innego. Na początku może wam powiem, jak to działa, albo jak się wpisuje komendę jakby na to, żeby to zrobić. Echo off, X i start. I tutaj jakby dajecie start, typu, że na przykład jeżeli chcecie włączyć, nie wiem co, załóżmy, że chcecie simje, słuchajcie, simje, szy, y, y, pierwszy clown. Nie macie tutaj clowna, nie? Albo czekajcie, zrobię tak, lepiej będzie. Clowna macie, nie? To zajebisty taki clown, nie? Czekajcie, ten będzie lepiej wyglądać, o. Yy, kopiuj grafikę, kopiuj adres. I czekajcie, jak to wkleję, to powinno się otworzyć, nie? No i teraz patrzcie. Wklejacie start to i go to x, czyli do tego. I widzicie? No i czekaj, ja sobie to zapiszę. I teraz to możecie jakkolwiek nazwać, tak samo jak Opera G X albo Zugaj. No i teraz zobaczcie, co się stanie, jak to otworzę. Tak będzie mi kurwa otwierać okna w przeglądarce, to kurwa konkretne zdjęcie, aż mi się komputer nie zwiesi. Aż mi się komputer nie zwiesi. No więc tak widzicie. Oczywiście muszę chyba przerwać instalację przez to, co zrobiłem. Bo nie damy sera. A nie, dobra, przepraszam. Wystarczy wyłączyć tylko, yy, jak to się nazywa? To, co się odpaliło. Już sorry, ale nie pamiętam, chyba C M D się odpalił. I tak oto macie ileś tam stron, nie? I tak to będzie się otwierać, aż wam się komp nie zwiesi. Myślę, że śmieszne będzie to zrobić na jakimś dziecku. No teraz, no przyznam, że nie chce mi się tego wyłączać, więc wyłączę przeglądarkę po prostu, ale to zaraz. No dobra, teraz mam tutaj Asgard samo nazwane przeze mnie i sama ikona zrobiona. Asgard, jak on działa, bo ja sam nie pamiętam. Tak, dobra. Odpalacie i macie tutaj własny tekst napisany przez was. Możecie napisać, co kurwa chcecie tylko. Co wam się tylko podoba. A napisałem, no to miałem takie coś. Jak chcecie, to wam to też tak samo wkleję w opis M S G box do, do tego lub na samym końcu. Teraz macie tutaj wiadomość, klikacie OK i ona się nie będzie wyłączyć. Możecie klikać ile chcecie, ale się nie wyłączy. A oczywiście dla kumaty wystarczy wejść w menadżer zadań i wyłączyć po prostu ten Microsoft. No i tak naprawdę to jest koniec. A jeżeli wam się spodobał odcinek, możecie zostawić lajka w górę i co, dzięki za oglądanie. Nara.